Kino Świat przedstawia.
Sztorm! Cała załoga na pokład! Lefuj żagle! Tracimy maszt! Halo?
Ha? Hej, Fauna! Chyba znalazłem coś ważnego!
Gdzie? Co?
Patrzcie na to!
Ląd! Słodki ląd!
Zrzuca skórę? Oj, chyba mi niedobrze.
Na bezludnej wyspie.
Jestem Crusoe.
Potrzebuję mojej pomocy.
Tylko spójrz na niego.
Au!
Nawet najsprytniejszy rozbitek.
Au! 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 Serio?
Nie poradzi sobie sam.
A dokąd tak drepczesz z tym prowiantem?
Przegonimy ich z naszej wyspy.
Mam co do tego złe przeczucia.
Dołącz do Robinsona Crusoe.
Nie podrapałbyś mnie, Robuś?
I przeżyj z nim wielką przygodę.
Dobierzemy się do nich.
Kocury!
Niedobry kotek?
Na bezludnej wyspie. Pełnej zwierzaków.
Ten człowiek jeszcze nam za to zapłaci.
A na ile konkretnie chcemy go skasować?
Trzymaj się, Crusoe!
Dzięki, kolego.
Nie dokonalibyśmy tego bez was!
Robinson Crusoe.
Co powiesz na bananka? Dzieci, bye bye! Życzę smacznego! A niech mnie gęś kopie.
Wkrótce w kinach w dwa D i trzy D.